Przyszedł czas na poradnik dla naszej mistrzyni używania sprayu od włosów. Hejeczka wszystkim! Jeżeli pierwszy raz się widzimy, jestem eltoxyco, twój kolega od pomagania i zawsze dobrej zabawy. Dzisiaj pokażę wam, jak grać na emz i na jakich trybach jest ona najlepsza. Ja teraz wbiłem na, do dwudziestej szóstej rangi na niej, na ósmej mocy i tylko z gadżetem, ale i tak mimo tego jest osiemset pucharków, maksymalnie wbiłem osiemset trzydzieści, ale teraz znowu ciut spadłem i tak mniej więcej jest cały czas, ciężko mi wbić po prostu jeszcze wyżej. A teraz cały czas właściwie grałem na zadymie, dokładnie na tej mapce, na rzut z gry i tutaj rzeczywiście dosyć dobrze się sprawdza. emz ogólnie się sprawdza niemalże na każdej mapie świetnie. Na zadymie genialnie. Na zbiorach klejnotów bardzo dobrze, bo jest to kontrolna postać, więc też bardzo ładnie kontroluje w ogóle mapę. Na napadzie jedna z najlepszych defensywnych zadymiarek w grze. I na duo też się super sprawdza. No może nie na wzburzonej pieczarze aż tak, ale na większości map jest jednak świetna. Oprócz tego pamiętajcie, że jej gadżet jest teraz mega, mega O P. Friendzonowanie jest po prostu superowe i pozwala przez to emz grać nawet na solo, bo jest w stanie nawet gości z bardzo bliska po prostu odepchnąć i skasować. Oprócz tego jej star powery, jak popatrzymy, no to oba są dobre. Czekajcie, tutaj są star powery. Tutaj oba star powery są spoko. Zła karma zazwyczaj, jeżeli chcecie mocno defować w niektórych momentach, a pod bardziej kontrolną grę, czyli pod gem graba i pod zadymę, rozgłos zazwyczaj jest lepszy, bo po prostu możecie się uleczyć w danych momentach, w których naprawdę jest mocna presja, więc rozgłos też się przydaje jako drugi star power. Okej, przechodzimy już do samych giereczek, na których właśnie wbiłem osiemset pucharków i ponad, bo naprawdę były epickie. Lecimy! Okidoki, jesteśmy w pierwszej grze. Ja gram emz i mam tutaj bardzo ciekawych sojuszników. Mam Mortisa i Poco. Gramy przeciwko Poco, Crow i, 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 i Frank. Ja już się przerzucam na siebie i tutaj jest bardzo ciekawy początek. Już tutaj widzimy, że ten Frank będzie naszym problemem. Ogólnie próbuję jak cały czas grać pod presję. Jak gram pod presję, czyli po prostu wybijam piłkę cały czas do przodu i próbuję po prostu zrobić presję, żeby cały czas w nich atakować. Czyli ciężko wiem, że ciężko będzie mi wbić, ale jak będzie dwa na trzy, to nasz Mortis jest w stanie zrobić dobrą robotę. Tutaj odpalam ulta przez ścianę i to mocno daje na emz. I tutaj ten Crow już niestety biedny, ale ta presja po prostu była zbyt duża. Poco też jest genialną postacią na zadymę i Mortis to już w ogóle jest król zadymy, można powiedzieć. Więc tutaj akurat czekam i teraz bardzo dużo obrażenia w tego Franka daję. Wyczekałem po prostu ich z atakami, chciałem zobaczyć, gdzie oni będą i w tym momencie próbuję ostro tutaj zaatakować tego Poco. Poco już leży niestety, nasz Poco nie trafił, ale nasz Mortis już ładnie strzela i teraz tylko podaje mi, a ja po prostu muszę tylko wejść do bramki. To była jedna z prostszych gier, które mieliśmy, bo oni jednak nie mieli tak genialnego teamu. Frank jest bardzo dobrą postacią, Crow też, Poco też, ale jakoś nie mogli się dobrze zgrać i przez to dla nas była naprawdę bardzo łatwa gra. Lecimy już do kolejnej gry na zadymie.
Jesteśmy w kolejnej grze, tym razem skład jest totalnie inny. Jak zaraz zobaczycie, tym razem gramy na Poco, nie, nie na Poco, na Rico, na Pana P i na Spike'a. Bardzo dziwny skład, ale tutaj stradowałem jeden za jeden z mister P. To jest dosyć dobre, bo nasz Mortis jest w stanie zrobić dwa na jeden, więc nie był to aż taki słaby trade. Aczkolwiek tutaj jest cały czas problem, tutaj strasznie ostro cisnąć, więc trzeba to jakoś zdefować. Ja niestety nie mogę za bardzo wybrać strony, w którą pójdę. Tutaj Mortis ostro wbija na Spike'a, ale niestety Spike nas skasował. Tutaj mister P znowu ostro, ja próbowałem go wybić, przynajmniej znowu jeden za jeden. Musiałem użyć tego gadżetu, bo się bałem, że po prostu już nas za mocno dojadą, więc musieliśmy jakoś to mocno zdefować. No i się udało, całe szczęście. Teraz znowu przechodzimy do kontrataku, mamy Mortisa, mamy Poco, lecimy i tutaj ja próbuję się dobrze ustawić, żeby zadać jakieś obrażenia. Tutaj oni są we dwójkę, ja próbuję w nich wbić, ale niestety jest ciężko, trzydzieści cztery H P, muszę się wycofać, tam ostro cisną, całe szczęście, ładnie tu mnie Poco uleczył. No i ja tutaj skasowałem tego jeszcze Rico, ale i tak się nie za dużo dało zrobić, bo cały czas ostro cisną i zaraz znowu wstajemy. Nasz Mortis dobrą pozycję tutaj przyjął, defensywną, ostro wlatuje na Spike'a, Spike leży i teraz oni też nie są za bardzo nic w stanie zrobić w tym momencie. Jest cały czas zero zero, dosyć ciężki, ciężka gra już na sam start, jak widzicie. No i tutaj ten Rico, ja tutaj próbuję wbić na pana P, dużo obrażeń mu zadałem i jednak mi zostało dwieście H P i tutaj niestety ult Spike'a mnie trafił. No i nie możemy za bardzo też nic zrobić tutaj dalej. Ładnie tutaj Mortis zbił na Spike'a i się wycofuje. Ja tutaj też już wstałem i Poco już leci. I tutaj musimy nadal grać o kontrolę w środkowej fazie gry, tutaj w środkowej, na środku mapy. Ja troszeczkę muszę się wycofać, nie jestem w stanie nic więcej zrobić, ale ten tutaj pan P ostro teraz znowu na mnie wlatuje. Ja puszczam ulta, ale niestety to było za mało obrażeń i ten pan P cały czas przeżył. Tutaj oni już lecą z mocnym kontratakiem. Próbujemy to jakoś zdefować i całe szczęście ten Rico strollował, bo nie strzelił w tym momencie, ale tutaj strasznie tego dużo i po prostu nie jesteśmy w stanie się wydostać. Nie ma szans, po prostu zwolnienie i to wszystko naraz i tego gola nie jesteśmy w stanie zdefować, ale zaraz zobaczycie, że i tak wygramy ten meczyk. Lecimy dalej, tutaj lecą ataki, ja tutaj ominąłem Rico, znowu ominąłem dosyć dużo ataków Rico i teraz pan P ostro atakuje, ale ja teraz też ostro uderzam w nich obu i mamy totalną kontrolę. Mortis bardzo ładnie wleciał i mamy to właściwie. Teraz tylko, żeby jeszcze wlecieć, zostało nie za dużo sekund, ale teraz Spike padł od moich chmur i oczywiście ładny gol, jest jeden jeden i teraz jak to zrobimy w dogrywce? Ja omijam teraz ataki na wszelki wypadek Rico, więc idę bokiem, żeby po prostu nie dać mu ulta. Okej, i teraz jestem w stanie ostro wbijać, patrzcie na to! Po prostu dwa ataki ult i teraz jest dwa na jeden, więc jest bardzo duża szansa. Niestety Rico, ale cały czas nam zwiewa i wybił tą piłkę, więc jeszcze nie mamy gola, a oni zdążyli wstać, więc teraz ja już też lecę tam. Poco niestety w ciężkiej sytuacji, za dużo ataków było. No i teraz musimy spokojnie z Mortisem to defować. Mam ulta, więc nie ma problemu. I teraz spokojnie gram, bez żadnego jakiegoś wielkiego ataku, chociaż teraz ostro wbijam z ultem. To nie było najlepsze zagranie, bo jednak powinienem był poczekać na tego Poco, żeby mnie uleczył. No i teraz Poco ładnie zagrał, skasował Rico I Mortis cały czas jest na straży, cały czas żyje. I tutaj ładnie skasował tego Spike'a. My już dalej lecimy. Ja chcę podać piłkę jak najszybciej Mortisowi. Okej, ładnie, ładnie, ładnie. I teraz lecimy. Ja tutaj puszczam już chmury sprayu i lecimy. Tutaj Mortis bardzo ładnie strzał z ulta i dobił na szesnaście H P. To naprawdę była, była genialna gra Mortisa. A dla nas gwiazda gry, chociaż naprawdę była ciężka gra, ale udało się. Lecimy do jeszcze jednej gry. I kolejny ciężki skład przed nami. Mortis, Bibi i Shelly. To nie będzie łatwe do skasowania, już daje na mnie. No i patrzcie tutaj. Naprawdę jest tutaj ciekawe to, że Mortis aż tak ostro na mnie nie wbija, o dziwo, więc przez to jesteśmy dosyć w stanie tutaj ładnie zagrać. Ogólnie na emz starajcie się nie grać na Mortisa na linii, po prostu nie grajcie jeden na jeden. Mortis was dojedzie za każdym razem i jest w stanie bardzo dużą presję zrobić, więc tutaj ja staram się być wokół sojuszników cały czas. Tutaj wybiłem Mortisa, zadaliśmy dużo obrażeń, jednak Bibi cały czas na mnie wlatuje, ale udało się nam przeżyć. Tutaj troszeczkę niepotrzebny mój ult, bo jednak mogłem go zachować na teraz, ale teraz widzę tutaj cały czas Mortisa. Ładnie podałem naszemu Mortisowi i nasz Mortis niestety, ale został wybity przez Bibi i się nie udało. Ten Mortis, jak widzicie, rozwala mnie totalnie. Poco i tak mnie cały czas leczy, to jest właściwie piękne właśnie, że mamy Poco w drużynie i Mortis padł pomimo tego. Teraz trzeba tylko tą Shelly zdefować, to nie ma problemu, gadżet i atak i Shelly zdefowana. Niestety cały czas Bibi żyje i to jest spory problem, ale Mortis nas świetnie zagrał. Ja tutaj dobry, dobry zone zrobiłem dla tej Shelly, po prostu ją zablokowałem, żeby nie mogła iść dalej. Tutaj walka Mortisów, ale nasz Poco jest z nami, więc ładniutko wygrana. I ja teraz spróbuję zagrać bardziej agresywnie, jednak wiem, że ja muszę oddać tą piłkę i teraz dużo obrażeń zadać. I tutaj dosyć, dosyć spoko, daję piłkę Mortisowi tam dalej i tutaj chyba to mamy, przynajmniej tak to wygląda. Ja tutaj dużo chmur daję, duże leczenie, no i dosyć ciekawie. Puściłem znowu ulta, ta Shelly niestety musi uciekać, ma już bardzo mało H P i tutaj cały czas gramy pod presję, patrzcie, co teraz będzie się działo, ale, la, ale, ale, ale i wszyscy się skupili na Mortisie i ja po prostu wszedłem niemalże do bramki, strzeliłem w ostatnim momencie i jest jeden zero na emz. Oczywiście też możecie robić takie triki, ale na Mortisie ogólnie znacznie jest lepiej takie rzeczy robić. No i tutaj nie mogę po prostu wchodzić na Mortisa, bo jak widzicie, Mortis po prostu mnie rozwala. Tutaj jeszcze Bibi, puszczam ulta i całe szczęście się jakoś jeszcze obroniłem i mamy kontrolę trzy zero, skasowani wszyscy. Niestety Poco nie jest w stanie strzelić tego aż tak szybko i ginie teraz na Mortisa. My tutaj, ja już strollowałem totalnie, ustawiłem się przy ścianie, już wiem, że nie jestem w stanie nawet uciec, no bo teraz Shelly mnie dobije, ale całe szczęście nie wzięli tej piłki, przez to cały czas mamy dosyć spoko kontrolę, bo ja i tak zaraz stanę i będzie git. Tutaj ostro Bibi wlatuje na Poco, ale ja go obroniłem tutaj ładniutko i Mortis cały czas ma piłkę. Zostało im trzynaście sekund na strzelanie. Teraz będzie strasznie ciężko to zdefować, raczej nie ma szans. No i tak jak widzicie, właściwie nie ma szans. Jeszcze próbowałem puścić ulta, ale to już nic nie dało, dziewięćdziesiąt H P mi zostało i zginąłem, więc jest jeden jeden i znowu dogrywka, znowu ciężka giera. Więc teraz próbujemy. Ja wiem, że na dogrywce jestem bardzo, bardzo silny, tylko żeby ktoś mnie obronił przed Mortisem i będzie git. No i teraz pięknie nasz Mortis. To, co on teraz zrobił, to było po prostu jakiś totalny hardcore.
I wygraliśmy znowu gierę. Mortis i Poco genialni. Poco gwiazda gry, a myśmy wygrali i znowu plus siedem trofeów i mamy w tym momencie osiemset trzydzieści siedem, co było teraz moim rekordem na M Z. Później znowu trochę spadłem na zadymie, ale te gierki były naprawdę bardzo ładne. Ile macie w tym momencie pucharków na M Z i na której mocy ją macie? Proszę napiszcie w komentarzu. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego na M Z, to zostawcie lajka pod tym filmem. Dobijamy do dwustu lajków. Będzie po prostu genialnie. A jeżeli nie widzieliście ostatniego filmu z Brawla, to właśnie wam teraz się wyświetla tutaj po prawej. I oczywiście playlista jak szybko wbijać pucharki. Dzięki wam bardzo za oglądanie i my widzimy się już w następnym filmie. Heja!